Witam ponownie. Dzisiaj, jak ostatnio, bez zmian, będzie też taka forma odcinkowa Pokemonów. Nadal są podjęte próby zdobycia towarzysza. <laughs> W sumie to też dosyć długo spędzam czas aktualnie przy Elden Ringu. Dlatego Pokemony zostawiam na taką formę właśnie wersję tutaj filmową, że tak powiem. Ale tak. Ostatnio podejmowaliśmy próby właśnie zdobycia jakby Pokédexa w sprawie Cascoona i Silcoona i no nie udało się. Nie wyrobiłem się w czasie. <laughs> Więc mam nadzieję, że teraz się uda, więc teraz się wybiorę. Myślę, że po prostu utnę to do momentu, aż zdobędę to. Zdobędę odpowiednią ilość Cascoonów, Silcoonów w moim Pokédexie, żeby można było to oddać, mieć wypełnione i rozpocząć misję numer 10. Jedyne co, jakiś przerywnik, to może jeżeli spotkam jakimś cudem, oczywiście <laughs> u mnie to się bardzo rzadko zdarza. W sumie rzadko. Ani razu jeszcze nie spotkałem żadnego shiny. Ani razu mi się nie zdarzyło spotkać shiny. Nie licząc Pokémon Go oczywiście. A, i jeszcze powinienem pozbierać przy okazji te surowce. Bo to na tym też się trochę poskupiam w trakcie grania. Czyli tak. Będę łapał Silcoony i Cascoony. Przy okazji Dustoxy, Beautifly, Rumple, coś tam porobię. Jakieś misje dodatkowe, prawda? I jedynie przerywnik to na przykład. Jeżeli spotkam jakieś shiny, jakiś Dimension się pojawi w trakcie łapania tego wszystkiego. Tyle. Widzimy się później. Bye. <laughs> Dobra. Posiedziałem troszeczkę. W sumie nie aż tak długo. Na szczęście poszczęściło się trochę i znalazłem kilka Cascoonów, a wydaje mi się, że jedynym brakiem to są właśnie Cascoony w moim Pokédexie. Więc wydaje mi się, mam nadzieję, <laughs> że uzupełni mi to odpowiedni Pokédex, że odblokuje mi to tę misję, bo nie powinno być aż taka ciężko do odblokowania. To jest numer 10. Więc fajnie by było. Oj, fajnie by było. Sprawdźmy to. No, mam nadzieję. No, mam nadzieję. Bo on chciał Beautifly, a tu się okazuje, że to jest Dustox. Ach, why, o! Jest. O?
Co się dzieje? Że do profesora trzeba pogadać. Nie wiem. Albo na tablicy się pojawiło. Właśnie. Wromble Evolve. Tak. Tak. Teraz przy... A, bo jeszcze kilka tych paczek znalazłem. Tych, które ktoś zgubił. Damy i zawsze są te punkty. Chciałem jeszcze wejść do sklepu i zerknąć na temat tego, co mogę w sumie zakupić w sklepie, ale to za chwilę. Teraz tylko tak. Rumple. I mamy pogadać z gościem na zewnątrz. Dokładnie tak. Ze strażnikiem. On tam mówi, dlaczego profesor tak powiedział, więc prawdopodobnie mu powiedział, że zwyczajnie ewoluuje w Dustoxa, a nie Beautifly, ale zobaczymy. I don't believe it. The person seems that here is a Cascoon. Kasku. <laughs> Tak. A wild Silcoon, so I can prove the same species as... Okej. Mam Silcoona. Trochę żem nałapał Pokemonów. Tylko zerknę, czy to ma dla mnie znaczenie? Nie wiem. Tam było, żeby Poison Stinga używał. To w sumie chyba... Kurczę, Poison Sting był atakiem czy SP atakiem? Nie wiem. Ale dam tego, czyli takiego najmniej ważnego. Się różnią. <laughs> Nie. O. That you mentioned, I guess they are not exactly two pieces in the boat. Never would it... A, musiałem zerknąć, czy się nagrywa. A mogę mu po prostu dać? Też Silcoona? The first thing about you, did I? Sorry if I got you. O! O, mimo wszystko nadal go chcę. Kozacko. The only for me. Dynamic duo will stay together. Dobra, ziomek jest kozakiem. Mimo że to nie jest Beautifly, chcę, żeby pozostał przy nim. Zajebisty ziomek. Szacun dla niego. Szacun dla ciebie, ziomek. Mimo że okazało się, że tu nie jest Silcoon, tylko Cascoon, pozostaje w jego sercu.
Szacun. Szacun. Dobra, i czy ona miała te przedmioty za... I want to trade Pokemon, someone near me, someone far away. To nie. Get items. O, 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 o. I ja potrzebuję... Jezus, to był shiny. Dobra, kupujemy go. Dokładnie tak. Stać nas, kupujemy. Wiecie co? Już idę sobie zmienić Pokemona. Dobra. Mamy Shiny Stone'a. Mamy Togetika. Zaczynamy ewolucję. Cyk. Do it. Będzie Togekiss. Aż mi kamerkę wywaliło. <laughs> Jest cudo nauki. Jezus, aż mi kamerkę wywaliło. <laughs> Ale sumary. Tutaj jedynie będę musiał... W sumie tu wszystko jest git. Extrasensor co najwyżej zmienić na jakiegoś Psychica, ale tak to mamy wszystko. Kriketuka. Teraz co? Skoro mamy tutaj misję numer 10 wykonaną, jeszcze pozostało. Kilka. To się patrzyło z minusa. Tak, z minusa. Y. Tu no jeszcze sporo requestów pozostawało. Jeszcze ostatnio przecież przyjmowałem parę. Więc Cherima nie mogę spotkać. Jakby ktoś miał pomysł, gdzie Cherima spotkać, chęcią przyjmę tą poradę. To, no to wiadomo, ciężko. Tutaj, a tu Wispy, a tu jest Red Wheel of Spin on the Windswept Run at night. Można zrobić. A gdzie jest Windswept Run? To tu. Tu. No dobra. Mamy go złapać. Idziemy w takim razie. Dobra. Podjeżdżamy już od tego mopka. A, w sumie przy okazji. Pamiętajcie, nie ma co zapominać o zdobywaniu przedmiotów, prawda? Nie. Przedmioty ważne. Pokebale. Zwłaszcza, żeby Iron Chunka zdobyć. <laughs> I gdzieś tutaj jakiś Pokemon powinien być. Coś tu powinien... A, Investigate. Chimchar. O!
Buongiorno. Tylko nie mam... Kurczę. Nie mam czym go walnąć tak, żeby osłabić. O, Weasel. Super pomoc. <laughs> Chociaż 12 poziom. Great Ball powinien starczyć, prawda? No. Proszę państwa. Łatwiutko, jak to <laughs> mówię. No i mamy. Dobra, i mamy wrócić i pokazać, że złapaliśmy Chimchara. No to widzimy się po prostu w wiosce. Dobra, już jesteśmy. Dajemy misję. Mam nadzieję, że tylko można pokazać jej. Tak. Mam tego pokazać. Już ci pokazuję. Chimchara wielkiego. A i jakie ma sumary w ogóle? O kurwa. Mogę nawet oddać. <laughs> Pałka. Też ją oddam. <laughs> Tak. Have to explain the whole thing to Waka somehow. To może A Will of the Wisp. <laughs> No, nie musi już tłumaczyć. <laughs> No i pięknie. Co my tam dalej mamy do zrobienia? Y. No to to nie. Trzy liście in Crimson Mireland. Crimson Mineral. Mineral. To będzie. A? Obsidian Fields Corner. Crimson Mineral. Coś, co ma trzy liście. No dobra. To poszukam w takim razie. Coś, co ma trzy liście. No to powinien być, kurczę, jakiś Oddish. Ale ja tam żadnego Oddisha nie widziałem. Przejrzę dla pewności. Kurczę, nie wiem w sumie. No i nic. To trzeba będzie poszukać. Ale że... Może Roselia? Ja bym obstawiał, żeby być tu z rana. To po pierwsze. A, nie, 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 just a while.
Nie to. Jezus Maria. Tu, tak, klikaj. Rest. Morning. Tak, <laughs> to chcę. Nie wiem, czy w sumie nie wziąć już sobie normalnego teamu w takim razie. Na tych 40 poziomach. Tak, myślę, że chyba mógłbym. Już tu jestem, to jest kolejna jakby miejscówka. Niech będzie. Ledwo co myślę, że i tak, i tak poekspię nimi. Ale i tak, i tak chciałbym trochę pozmieniać ten team. Bo Floatcela bym zmienił na coś wodnego. Typhlosion i Togekiss zostaną. Crobat może też. Ciekawie jest z Crobatem. Luxraya, Toxicroaka. No myślę, żebym sobie coś tutaj, kurczę, znalazł lepszego. O Jezus, jest mgła, to może być ciężko. I ten znacznik to też bym wywalił. O, o, o. To tak. A może czy Carvinine ma 3 liście? Ma 2 liście. Paras. To niezbyt. Co mnie widzi niby? Co ma? Ten Paras, tak? No dobra. Tu też ma. Co mnie atakuje? To ten Paras. Aha, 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 aha. A, tu nic więcej poza tym nie ma. Okej. Coś w wodzie mamy ciekawego jakiegoś. Gdzie ja płynę w ogóle? A, to nie tu. Może się tepnę. A może tutaj coś będzie? O. Tam jeszcze jest ten lake, gdzie jest jakaś wyspa. No mogę tu zerknąć. Bo tam mnie nie było, prawda? Gdzie znacznik? Tu jest. Najgorzej, że jest tam mgła. To ciężko cokolwiek dostrzec. No, przydałoby się, żeby ona zniknęła. Ale cóż. O, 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 o! Etil? Slugma. Etila chodziło? Czy on ma trzy liście? Tak, to jest to. To jest Pokemon, o którego chodziło. Chcę wykorzystać Heavy Ball, więc muszę tak podchodzić. Nie? O kurczę.
On ucieka, czy będzie... Nie no, obstawiam, że on jest ucieczkowym Pokemonem. Mhm. Dokładnie tak. <laughs> Tutaj. Odwróć się. O, dziękuję. Aha. Nie trafiłem. Slugmy przy okazji. To nie jest Slugma, tylko... Gumi, Jezus. Co ja wygaduję? I co się stało <laughs> z tymi Great Ballami? <laughs> To też jest pytanie <laughs> za 100 punktów. O Boże. O Boże. O matulo. Ten Gumi chce mnie dalej atakować, to jemu uciec. Spróbujmy walnąć drzewo, to przy okazji ten może Cherrim spadnie? Tylko Burmi. Ja nie wiem, w jaki sposób powinienem walnąć to drzewo, żeby w końcu ten Cherrim wyszedł. To fajnie by było, jakbym mógł łapać Cherrima, no. Nie powiem, że nie. Oj, oj, oj. Oj. Coś mnie atakuje. Aha! Alfa! <laughs> Jest Petil, dobra. Nieważne. Niech mnie zostawi ta alfa w spokoju. Okej, czyli alfa jakby ewolucja Gumiego tu jest. Carvinite. O, jeszcze alfa Carvi tu jest. Okej. Spoko, spoko. Czekajcie, gdzie jest ta ewolucja Gumiego? W sensie alfa. Gdzieś tutaj. O, jest, jest, jest. Możemy spróbować go złapać. Czemu by nie, prawda? No nie widzi mnie, prawda? Czy... Aha! I cyk Ultra Ball. Mamy? Cii. Widzisz mnie. Idź sobie. Odwróć się, kolego. A.
Aha. To nieźle. Nic, przyciągniemy go tutaj czymś. Od czegoś mamy te owoce, prawda? Tu jeden. <laughs> Powolutku do mnie podejdzie. Później drugi. Za wcześnie rzuciłem ten. Nie. Tu. O, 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 o. Zjedz sobie. Tak, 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 tak. I tu mu rzucę. Stąd rzucę mu w plecy. Ale jestem geniuszem zbrodni. Ale jestem genialny. No nie powiecie, że nie. <laughs> Mój spryt nawet mnie zadziwił. <laughs> A znowu drzewo ten się rusza. Spróbujmy tym razem. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, jak tego Cherima wywołać. Kurmy. Ani raz. Lukos mówi, że to jest rare. Ale póki co to widzę, że to jest super rare jakiś. Torterra Alpha? Chcę ją. Oj, nie wiem, czy ona mnie teraz nie zauważyła. Kurczę, i ten Carvinite. Nie widzi jeszcze. Biegniemy. Ale Torterra Alpha? No to z chęcią przyjmę. Jakby to tu zrobić? Myślę, że trzeba będzie zastosować... O. Właśnie to. On patrzy w tą stronę i rzucamy w plecy. Nie powinien mnie jeszcze zauważać. Jeszcze mnie nie widzi. Oj, dupa. Jak mnie zauważył? Przecież jeszcze byłem w smokballu. Dziwne. Irona akurat zdobędę. <laughs> Nie ma to tamto. Nie odpuszczę Irona. Przyda się. Zostawcie mnie w spokoju. Odpuśćcie. Dziękuję. Co mnie niby widzi? Carvinite. Dobra, ubijmy go. Ubijmy go. Nie ma to tamto.
Cyk, Elkater, żegnamy. No tu póki mają 35 level, to dobrze, że wziąłem swoje zwykłe. Mimo wszystko. Dobra, i torterka. Nie w plecy. I po dupa. Dobra, widzi mnie. O, ty, patrzcie. Albo... Nie, nie ma Pokemona. Myślę, że Pokemon jest na tym drzewie. Spojrzę, czy mogę dać ultrabale. Niezbyt. Apricornów mi brakuje. To niedobrze. Gdzieś najbliższe apricorny na szybko. Radę ogarnąć. Tu. Tak? To apricorny, czy nie? Nie. Niedobrze. No nic. Trzeba próbować na Great Ballach, tak? Ja tą torterę chcę. No nic. Chociaż tyle, że w tym jednym odcinku to chociaż jedna alfa jest zdobyta. Ale myślę, że torterę złapię. Ale nie będę was tak trzymał. Myślę, że będę polował. Chociaż kurczę. <laughs> Muszę was przytrzymać, bo jak trafi się, a ja nie będę miał włączonego nagrywania. Albo wytnę. Albo wytnę. Dobra. Ciach! Plecy. Raz. Niedobrze. Nie widzisz mnie, torterko. Nie tu nie. Karwinajny. Wszędzie dopatrują. O, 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 o. Dobra, cyk. Raz. Nie. Okej, okej, okej. Czekamy, no, co innego mogę robić. O, odwróciła się. Rzucam. Nie trafiłem. Dobra, jeszcze jeden. Ja pierniczę. No to żem się popisał. Tepam się po więcej bali. <laughs> Dobra, teraz, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Łap się, proszę cię, proszę cię, proszę cię. Ostatni ultraball. Mamy to. O, Jezus Maria. Jak dobrze. On ma 65 poziom, a ja mogę maksymalnie 80. Więc wiecie, co to znaczy. Podmianka. <laughs> Tak, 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 będzie podmianka. Do szóstki. Kurczę. Toxicroaka może. Placel. Luxraya bym odrzucił. Szczerze. No, przykro mi Luxray, ale tylko powiedzcie, że on ma chociaż coś dobrego. Chociaż niezmniejszony atak. <laughs> Prawda? Chociaż tyle. Chociaż tyle. Ale mamy torterkę, patrzcie na to. O, czemu mnie dziabie? Mamy, mamy, tak, tak. Dobra, ale możemy wracać, oddać misję. Tak, 5 Pokemonów, dokładnie. 7000. Może plecak zwiększyć, chociaż też nauka umiejętności też będzie w porządku. Możemy podejść i return to. Dobra. Cześć, cześć. Chodziło wam 100% o Petila. Ach, yes, there's no mistaking this lovely leaf. Dokładnie. My dear, would you be so kind and share a few leaves with me? Hello again, young man. Did you find that plant I asked you? Forward. Petil here is sharing its leaves so we can make our medicines. You know, no need to panic. This whole time? A, zaskoczona. Dobrze, że rozwijamy tą wioskę. Łom, kurde, ignoranci. Właśnie, but your ignorance should worry you far more than the unknown, my dear. Dobrze, że babcia chociaż jest bardziej spoko. Mniej ograniczona. I don't get over my fear. By learning more about this Pokemon. Really getting it know. No i pięknie. O to chodzi. <laughs> Ale fajnie, jakby cały czas do przodu z wykonywanymi misjami. Nie? Jakby ja jestem zadowolony pod tym względem. Chirisu. O, to przez to, że tam. Zdobyłem. Coś jeszcze? Nic. Dobra. Wszystko. Przetepam się tutaj. Myślę, że dalej zrobię tę misję. Mimo wszystko to jest fajne do takiego eksplorowania, zdobywania nowych Pokemonów. Mam nadzieję, że to się nie nudzi. Mam nadzieję, że moje gadanie też nie nudzi. Mam nadzieję, że miło i przyjemnie się ogląda. No dobra. To do następnego. Pa.